Nie da się mieć załogi na 70%. Każdy ma załogę na 100%. Polecam ci wyrzucić stabilizator, ponieważ prawie nic nie daje Centurionowi. Centurion ma bardzo dobre działo. Miałeś niewyszkolone perki co najwyżej, ale załoga jest na 100%. To perki były na 70%. Natomiast podkreślam, sama załoga była na 100. Napisałeś załoga, a nie perki, dlatego zastanawiałem się, o co chodzi. Każda załoga zawsze ma 100%. Tylko perki mogą być słabsze. Ładnie lodówkę poczęstowałeś. Ta pozycja jest bardzo, bardzo popularna i jest tutaj no, niebezpiecznie, ale w tej bitwie nie ma lightów, co działa na twoją korzyść i zwiększa szansę, że będziesz tutaj stał niewykryty. Jeśli są lighty, no ta pozycja jest bardzo, bardzo ryzykowna. No i też nawet blindy tu mogą być, strzał na ślepo. Jak się ktoś nudzi, to normalka. Jakub S., jeśli chodzi o powtórki, z przyjemnością zobaczę tą twoją bitwę, ale jutro, co nie? Jutro mogę ją zobaczyć. Bo już dzisiaj mam 4 biteweczki, to wystarczy nam. Odrobisz kabelki, zaraz się zwróci. Nie rozumiem. Kiedy start challenge'u? Challenge trwa już. Dasz PH? Chyba ciężko. No właśnie. A. No. Najgorsze, Adrianie, jest to, że wiesz co. Problem nie jest rozwiązany. Cały czas mam jakieś problemy z kompem. Dzisiaj wywaliło live'a. Nie miałem internetu.
Na twoim miejscu wjechałbym chyba tam do lasu. Gdzieś tutaj, żeby strzelać w E3 i aby nie zbierać z górki. Jakiś haker mi atakuje Pimpas, co nie? Haeczek na artę. A myślałem, że haeka użyjesz. Tutaj bym golda załadował zawsze na Lewandowskiego, bo to różnie bywa z tym przebijaniem Lewandowskiego. I mógłbyś też spróbować może od lewej strony. O, w ten sposób. Żeby tego 277 sobie zdjąć. Od lewej strony. Dawaj, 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 jedź, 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 jedź. Ale widzisz, ja bym tutaj nalegał, żebyś zrobił coś takiego, że jedziesz. Jedziesz, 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 jedziesz tu. Wtedy oni nie mogą strzelać, a możesz strzelać w tego. Rozumiesz, że zbliżysz się do damage'a, robisz damage, a oni są nieaktywni, bo teraz jak wychylisz, oni mogą zaraz dać ci bomby. Jak grać z tobą? W trakcie wyzwania normalnie. Zgłosić się. Dzisiaj grałem mało plutonów, ponieważ grałem niskimi tierami, ale jutro będę grał wyższymi już. To będzie chętniej można robić plutoniki. Paksy od jutra będą. Ale pecha w ruchu. Ładna. Ładną pechę żeś dał. Pada bardzo często magazyn w tym czołgu. Polecam ci zamontować eksperymentalne wzmocnienie. Zamiast stabilizatora.
Dobrze, Pimpas. Adrianie, wiadomo, przypomnij się tylko, że jesteś online i jesteś chętny. On cię ma na hita, on cię ma na hita! Za zero. No, przyfarciłeś. Teraz przymierz mu w dolną płytę i po nim. Nie masz perków na naprawę? Nie masz perków na naprawę, tak? To właśnie przez tą niewyszkoloną załogę. Czy nie masz perków? Bo ja nie wiem, jaka jest prawda. Czy niewyszkolona załoga, czy brak perków. Źle mierzyłeś. Źle mierzyłeś. Zwróć uwagę, że ty mu mierzyłeś w punkt pod wizjerem. A ty musisz wizjer kierowcy strzelić. Tutaj, co nie? Wyżej troszeczkę. Tutaj troszeczkę wyżej. I tutaj ta sytuacja jeszcze raz. Za nisko. Widzisz? Nie ma zielono. Tu jest zielono. Wyżej. Mogłeś go zdjąć? Trochę wyżej. Troszeczkę. Kapkę wyżej. Wnioski po tej bitwie. Trzy wnioski bym powiedział. Zmienić wyposażenie. Wenta. Dosyłać eksperymentalne wzmocnienie zamiast stabilizatora. Żeby rzadziej pada magazyn, więcej życia. Dwa. Można było tutaj podjechać w to miejsce, mi się wydaje. Jak tutaj walczyłeś z 277. No i mogłeś tutaj lepiej przymierzyć w Lewandowskiego. Na pewno. Pod koniec. No i to takie rzeczy, no. Takie rzeczy. Ogarnij perki, bo o perkach to wiemy, że są jeszcze nieogarnięte, albo są średnio ogarnięte. Ale ogarnij, będzie super. Prawie 8000. Fajny wynik w krótkim czasie. Dobra robota.